Junk about the Loch Ness.
Loch Ness ma około trzydziestu ośmiu kilometrów długości i półtora do dwa i pół kilometra szerokości, do dwustu siedemdziesięciu pięciu metrów głębokości.
Map from Scotland if you want to read it. Loch Ness is about twenty-four miles long, a mile to a mile and a half wide, and up to nine hundred feet deep in places. Big lake.
Duże jezioro.
In nineteen thirty-three, they blasted with dynamite a groove into the side of the mountains to put a road along the edge of Loch Ness.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim wysadzono dynamitem rów w zboczu góry i zrobiono drogę wzdłuż brzegu Loch Ness.
Before that time, if you wanted to see the lake, you had to climb over the mountains, because the road was on the wrong side of the mountains.
Wcześniej, żeby zobaczyć jezioro, trzeba było przejść przez góry, bo droga była po niewłaściwej stronie góry.
Very sparsely populated in that region of Scotland, northern Scotland.
To słabo zaludniony region Szkocji. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim powstało koryto drogi i wtedy zaczęto zauważać potwora z Loch Ness.
Well, in nineteen thirty-three, they put a roadbed in there, and then there began to be many sightings of the Loch Ness Monster. There were sightings before, but mostly local people.
Wcześniej też się to zdarzało, ale głównie wśród lokalnej ludności.
And the news didn't get out much, and if it did, people thought, well, they've been drinking too much, you know, something like that.
Dzienniki nie mówiły o tym za wiele, a jak mówiły, ludzie myśleli, że za dużo wypili.
In the hills of Scotland. Well, this, article, this author said there have been nine thousand reported sightings of the Loch Ness Monster.
Ten autor powiedział, zanotowano dziewięć tysięcy doniesień o potworze z Loch Ness.
The first year they put the road in, there were fifty-two separate sightings.
W pierwszym roku po zbudowaniu drogi otrzymano pięćdziesiąt dwa doniesienia.
He said there have been nine thousand reported sightings. Today it's over eleven thousand.
Do dziś jest ich ponad jedenaście tysięcy.
Many are certainly fakes and frauds, I understand, okay, but the fact that there's a few fakes and frauds does not discredit all eleven thousand.
Wiele z nich to pewnie fałszywe sygnały lub oszustwa, jednak fakt, że jest kilka fałszywych, nie przekreśla wszystkich jedenastu tysięcy.
Sir Peter Scott said, I believe in the Loch Ness Monster.
Peter Scott powiedział, wierzę w potwora z Loch Ness.
He's a member of Parliament. He said, I believe in it. Most of them say it's a plesiosaurus.
Jest posłem i ekspertem od Nessie.
Plesiosaur is this kind.
Większość mówi, że to plezjozaur.
There are about, uh, I'm gonna say five or maybe six different types of swimming dinosaurs that are similar to this.
Jest około pięć, a może sześć różnych rodzajów pływających dinozaurów podobnych do tego.
Plesiosaur, the Elasmosaur, a couple other unusual ones.
Plezjozaur, elasmozaur oraz kilka innych.
Well, this author said there's one thing wrong with Nessie being a plesiosaur.
Autor powiedział, Nessie nie może być plezjozaurem, bo one wymarły siedemdziesiąt milionów lat temu.
Plesiosaurs became extinct seventy million years ago. Oh, is that what's wrong with the theory?
O to chodzi.
Yeah, you better throw out all the evidence then, since it doesn't match your theory.
No tak, lepiej wyrzucić wszystkie dowody, które nie pasują do teorii.
When you get eleven thousand people who claim they've seen something, maybe they've seen something.
Skoro jedenaście tysięcy ludzi twierdzi, że coś widziało, to może naprawdę coś widzieli.
Hmm. Arthur Grant was a veterinarian student.
Arthur Grant studiował weterynarię.
He nearly ran into Nessie on his motorcycle.
Prawie wjechał w Nessie jadąc motorem. Oto co powiedział.
Here's what he said. He said, I had a splendid view of the object.
Widziałem go bardzo dokładnie.
In fact, almost struck it with my motorcycle.
Miał długą szyję i owalne oczy na czubku małej głowy.
It had a long neck, oval-shaped eyes, on top of a small head.
Jego ogon miał jakieś półtora metra długości.
The tail would be five to six feet long and very powerful.
Całkowita długość zwierzęcia to pięć do sześciu metrów.
He said the total length of the animal, fifteen to twenty feet.
Znając się trochę na historii naturalnej, mogę powiedzieć, że nigdy w życiu nie widziałem niczego takiego.
Knowing something of natural history, I can say I've never seen anything in my life like the animal I saw.
Wyglądało na hybrydę.
It looked like a hybrid.
Naszkicował to, co widział, po tym, jak prawie wjechał w nie motorem.
So he wrote about it. He drew that sketch right there after nearly hitting it with his motorcycle. Alexander Campbell was the game warden for Loch Ness for forty-seven years.
Aleksander Campbell był leśniczym w Loch Ness przez czterdzieści siedem lat.
He said, I saw Nessie uh, eighteen times.
Widział Nessie osiemnaście razy.
He said it looked like that.
Wyglądała tak.
He said the closest he ever saw was three feet away.
Kiedyś patrzył na nią z odległości metra, gdy siedział w łodzi.
He was out in his boat sitting there, motor not running, been sitting there for hours.
Nessie wynurzyła głowę.
All of a sudden, Nessie popped its head up beside his boat, turned, scared both of them half to death.
Oboje się wystraszyli. Nessie odskoczyła i on też.
Nessie took off and He took off. People have tried to catch it with cages.
Ludzie próbują złapać ją w klatkę.
They've tried everything you can imagine and some things you can't imagine trying to catch Nessie out there.
Próbowali wszystkiego, żeby schwytać Nessie.
This is a gigantic lake.
To olbrzymie jezioro jest tak duże, że wszyscy ludzie na świecie mogliby w nim utonąć jednocześnie.
Loch Ness is big enough that everybody in the world could go drown in it at the same time. That lake would hold six billion bodies.
Pomieściłoby sześć miliardów ciał.
It's a big lake.
Ogromne jezioro.
Many folks claim they've seen Nessie.
Wielu twierdzi, że widziało Nessie.
One family said they saw it with a sheep in its mouth, headed back for the water.
Kiedyś pewna rodzina podała, że widziała ją z owcą w paszczy, jak odpływała w głąb jeziora.
This guy got a picture of it with its back sticking out of the water. Here's the neck over here. When they republished this picture in Reader's Digest, they've got a little table down here somewhere.
Ten człowiek ma jej zdjęcie. Jej tył wystaje z wody, a tu jest szyja.
Uh, they cropped the head off. You know, Reader's Digest, shortened version.
W zdjęciu opublikowanym w Reader's Digest obcięto głowę.
Uh, they, all they show is the hump on the back.
No wiesz, skrócona wersja. Widać tylko garb na grzbiecie.
McLeod said he watched it for nine minutes through binoculars.
MacLeod powiedział, że oglądał ją przez lornetkę.
He took drew four sketches of what he saw.
Zrobił cztery szkice.
He said it was halfway out of the water on shore on the other side, a mile away, pretty far.
Była w połowie wynurzona po drugiej stronie jeziora, półtora kilometra od niego, dość daleko.
But he said it put a big flipper up on shore and pushed off and rolled back into the water.
Miała dużą płetwę, odepchnęła się i wróciła do wody. W zaroślach ruszała głową w przód i w tył, jak wąż.
After watching it for nine minutes, he said the head was moving back and forth in the brush like a snake. He said, I think it looks like that.
To jego szkic potwora z Loch Ness.
That's his sketch of Loch Ness Monster. Several folks have reported like horns or tubes on top of the head.
Kilka osób mówiło o rogach czy rurkach na czubku głowy.
Maybe breathing tubes, maybe horns. Maybe there's a male and female and you know, one's different than the other.
Może jest i samiec, i samica, nie wiem.
I don't know. World Book Encyclopedia put a submarine over there, spent a fortune bringing the submarine from Georgia or South Carolina, took it over there, put it in the water.
World Book Encyclopedia umieściła tam łódź podwodną. Wydała fortunę na sprowadzenie jej z Georgii. Człowiek z łodzi powiedział, że dno jest pomarszczone i ma wiele kryjówek.
The guy went down in the sub and said, it's wrinkled up and there are many places to hide. And I'm Nessie heard twenty-four boats coming down the lake.
Jestem pewien, że Nessie usłyszała łodzie. Dźwięk bardzo dobrze roznosi się pod wodą.
The sound traveled really good underwater.
Mogą tam być groty u brzegu Loch Ness, prowadzące w górskie rejony u brzegu.
There could be caves off the side of Loch Ness going up into the mountainous region, right on the side.
To się określa topografia krasowa, mocno porowata powierzchnia.
It's kind of what they call karst topography, very uh, porous ground over there.
Nessie może mieć miejsce do zimowania gdzieś wewnątrz takiej groty, gdzie może być komora z powietrzem, śluza powietrzna, nie wiem, to tylko jedna z teorii.
Nessie may have wintering grounds up inside a cave someplace, where there'd be an air chamber, an airlock, I don't know. Just one theory about that. The Academy of Applied Science went over there and said they got a picture underwater of its flipper, which is a good trick now.
Ktoś z Academy of Applied Science zrobił pod wodą zdjęcie jej płetw. Woda jest mętna, ale oni umieścili tam kamery aktywowane przez sonar.
The water is muddy, but they set up sonar-activated cameras.
Narobili zdjęć różnego rodzaju ryb i w końcu także zdjęcie gigantycznej płetwy Nessie.
They said Nessie swam past, took pictures of all kinds of fish, and finally got this giant flipper picture.
Nessie, jak się wydaje, ma cztery płetwy w kształcie diamentu.
Nessie has, apparently, four big diamond-shaped flippers. Here's the picture in Reader's Digest showing Nessie with its mouth open.
Oto zdjęcie z Reader's Digest przedstawia Nessie z otwartą paszczą.
Many folks have got this picture.
Twierdzą, że jest fałszywe i bardzo możliwe, że jest, nie wiem, ale myślę, że jest strasznie ciekawe.
They claim this picture is a fake, and it very well could be a fake. I don't know. But I think it's awfully interesting. They waited till the last guy who was involved died and then announced it's a fake.
Czekali, aż umrze ostatni człowiek z tym związany i wtedy ogłosili, że jest fałszywe. Mówią, że wyznał to na łożu śmierci. Trochę podejrzane, ale co tam, załóżmy, że jest fałszywe.
They claim that he said it was a fake on his deathbed, but he's dead now, so how are we gonna ask him? <laughs> A little fishy there, but anyway.
I'll accept it. Let's assume it's a fake. Maybe. But there are seven other lakes in Scotland reporting creatures like this.
Jest jednak siedem innych jezior w Szkocji, w których widuje się podobne stwory.
Loch Lochy, Loch Morag. All you gotta do is go to the library.
Loch Lochy, Loch Morar.
If it's on the uh, Dewey system, go to double oh one point nine, and there'll be books about Loch Ness Monster.
Wystarczy pójść do biblioteki. Jest wiele książek na ten temat. Przeczytałem wszystkie, jakie udało mi się znaleźć w wielu różnych bibliotekach.
On the Library of Congress system, go to Q L eighty-nine, and there'll be books about Loch Ness Monster.
Naprawdę jest wiele książek na ten temat.
I've read every one I can find in many, many libraries. There are <laughs> lots of books on this topic. I was in uh, Wales a few months ago. Just south of Wales, there's a, a bay called uh, Cornwallis, the Cornish Sea.
Kilka miesięcy temu byłem w Walii. Na południe od Walii jest zatoka Cornwallis. Widziano tam tak zwanego węża kornwalijskiego.
Many folks reported seeing the Cornish sea serpent down there. In the English Channel, there have been many reports of a creature like Loch Ness Monster in the English Channel.
Było dużo wzmianek o stworze w kanale La Manche, takim jak potwór z Loch Ness.
In the seventeen sixty-six, we believe the dictionary we have, the cover page is torn off, so we're not sure, but we think it's a seventeen sixty-six dictionary.
W słowniku z tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku, tak mi się wydaje, bo okładka jest wyrwana, więc nie mam pewności, ale myślę, że to słownik z tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku, występuje smok morski jako potwór morski złapany w Anglii w tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku.
They listed sea dragon as a marine monster caught in England in seventeen forty-nine, resembling in some degree an alligator, but having two large fins which served for swimming or flying.
Przypomina trochę aligatora, ale ma dwie duże płetwy służące do pływania lub latania i dwie nogi zakończone kopytami jak u osła.
It had two legs terminating in hoofs like those of an ass. The body is covered with impenetrable scales. It had five rows of teeth.
Ciało pokryte jest łuskami, ma pięć rzędów zębów.
Interesting.
Ciekawe.
This thing washed up on the beach in Normandy, France, where D-Day took place.
To coś zostało wyrzucone na plażę w Normandii we Francji w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku.
This happened way before that. nineteen thirty-four, the creature washed up on the beach.
Przyszli profesorowie, spojrzeli i powiedzieli, to nie wieloryb ani krowa morska.
Professors came and looked at it. They said, it's not a whale. It's not a sea cow.
Możliwe, że to nieznany jeszcze gatunek.
It is possible we're in the presence of an unknown species.
Time Magazine, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok.
Time Magazine, nineteen thirty-four. Two scientists were on board a ship down near Brazil when this thing swam past their boat.
Dwaj naukowcy obserwowali coś, co przepłynęło obok ich statku u wybrzeży Brazylii.
They observed it from the yacht.
Miało grzbietową płetwę długości dwóch metrów i wysokości sześćdziesięciu centymetrów, dwumetrową szyję i małą głowę.
They said it had a dorsal fin six feet long, two feet high, a small head on a long neck about seven or eight feet long in front of the fin.
Dwaj doświadczeni naturaliści widzieli to i zgłosili, co zobaczyli.
Two experienced naturalists saw it and reported it, reported the sighting.
Stwierdzili, że to coś nieznanego nauce.
They claimed was something unknown to science.
Sir Arthur Conan Doyle, autor Sherlocka Holmesa, powiedział: widziałem osobliwe zwierzę płynące pod wodą wzdłuż statku o długości półtora metra, z długą szyją i dużymi płetwami.
This guy said, I saw, swimming parallel to the ship underwater, a curious creature about four feet long with a long neck and large flippers. I believe, as did my wife, who also saw it, it was a young plesiosaurus.
Myślę, tak jak moja żona, która też to widziała, że to młody plezjozaur.
Queensland correspondent wrote me that a young plesiosaur was taken in a net off Mudgee Beach, Australia.
Korespondent z Queensland napisał do mnie, że młody plezjozaur został złapany w sieć w Australii.
He sent me a sketch which is like the one I myself saw off the coast of Greece.
Przysłał szkic podobny do tego, co sam widziałem u wybrzeży Grecji.
Sir Arthur, Arthur Conan Doyle said that.
To Sir Arthur Conan Doyle to powiedział. Ciekawe.
Interesting. Down near the coast of New Zealand, a Japanese fishing boat pulled this thing up out of the water one time, nineteen seventy-seven.
U wybrzeży Nowej Zelandii japońska łódź rybacka wyciągnęła z wody to coś w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku.
It was four thousand feet, four thousand pounds, thirty-two feet long.
Ważyło tysiąc osiemset kilogramów, mierzyło dziesięć metrów. Spytali, a to co?
They said, what is that? They took a bunch of pictures.
Zrobili zdjęcia.
The sailors on board thought it was something really unusual.
Żeglarze pomyśleli, że to coś naprawdę niezwykłego.
Took all kinds of photos of it, took some skin samples, and threw it back.
Pobrali próbki skóry i wyrzucili z powrotem. Paskudnie śmierdziało.
It stunk real bad.
The marine biologist on board made that sketch of the bones.
Biolog morski na pokładzie naszkicował kości. Zrobili specjalny znaczek poczty japońskiej.
They made a special stamp for Japanese mail, nineteen seventy-seven.
Mam tu jeden, jeśli chcesz zobaczyć.
There's one on the yellow poster on front page if you want to see the stamp they made.
Dziś twierdzi się, że był to rekin olbrzymi. Nie wiem, co to było.
Now, some folks today claim it was a basking shark.
Naukowcy, którzy mieli to w ręku, uważają, że to plezjozaur.
It certainly could be, I don't know, but they don't know either.
Zrobili analizę białek. Były w dziewięćdziesięciu sześciu procentach podobne do białek rekina, ale to jeszcze nic nie znaczy.
The scientists on who had it in their hands said they think it's a plesiosaurus.
Nikt nigdy nie badał białek plezjozaura.
Now, it's true, they analyzed the protein. It was ninety-six percent similar to shark protein. Okay, that doesn't mean it's sharks. It could be.
Nie wiem, czy to rekin.
Nobody's ever seen plesiosaur protein.
Mówię tylko, że to ciekawe.
They know what it's supposed to look like.
Złapali to i twierdzą, że to plezjozaur.
And I don't know if it's a shark or not.
Mówią, ma białko, elastynę.
I just say it's interesting. They caught this thing and they claimed it was a plesiosaurus.
Cóż, wiele zwierząt ma.
They say it's got the protein elastin in it.
Jest w dziewięćdziesięciu sześciu procentach podobny do białek rekina.
Well, a lot of animals have elastin in it.
Co z tego? Ludzie i małpy są podobni w budowie białka, ale to odmienne istoty.
ninety-six percent similar to shark protein, so what? Humans and apes are very similar
Nikt nigdy nie widział białka plezjozaura.
in their protein structure, but are very different creatures.
Rybacy go widzieli i powiedzieli, wiemy, jak wygląda rekin olbrzymi.
Nobody's ever seen plesiosaur protein. The fishermen had it and said, we know what
Nie pomyśleli,